2 miliony złotych na licencję Marketplace'a? Tyle właśnie musisz zapłacić, jeżeli chcesz mieć Mirakla. No i to ma sens dla firm takich jak Decathlon, Empik czy Media Expert, bo to są giganci. A co jeśli ty w mid-markecie masz tylko pół miliona do miliona na cały budżet? Nie mówimy tylko o licencji, ale jeszcze kustomizację. Dlatego jeżeli weźmiesz pod uwagę, że Marketplace to jest złożoność biznesowa B2B jeszcze pewnie razy 2, a już B2B jest razy 2 od B2C, to znaczy, <laughs> że mamy razy 4, kurwa. To trzeba pomyśleć o czymś elastycznym, o frameworku, który da Ci swobodę budowania funkcjonalności specjalnie pod Ciebie, specjalne middleware'y do rozliczenia się z Twoimi sellerami, jakiś też system split payment, żeby automatycznie te płatności szły do Ciebie i do Twoich sprzedawców. Wiele różnych jest tych rzeczy, które trzeba rozważyć, żeby zbudować dobry marketplace i nie trzeba wydawać 2 milionów od razu na licencję, tylko być może pół miliona do miliona na wszystko, łącznie z kustomizacjami w Twoim marketplace. Jeżeli zaczynasz marketplace albo jesteś w mid-markecie, rozważ alternatywę do Mirakla, jaką jest Sylius.